Hej, witam was bardzo serdecznie. Przeszliśmy w tym archipelagu już pierwszą wyspę, także teraz mamy drugą i czeka nas ile leveli? 4 zwykłe levele plus level dodatkowy, który oczywiście też sobie przejdziemy. No i jesteśmy w naszym miejscu pracy. Nie pamiętam już, gdzie Fred dokładnie pracował, czy to były kamieniołomy, czy coś w tym rodzaju. Takie mam przebłyski co do kreskówki i chyba tak było. Mówię ci, Flintstone, te małpy zrujnują mój biznes. Mam dość. Chcę, żebyś coś z tym zrobił. A, proszę mi wszystko zostawić, panie Slate. Jestem pana człowiekiem. Okej, więc tutaj będziemy mieli w sumie... Znaczy, co jest najciekawsze, chyba w całej planszy będą tylko dwie małpy, więc jest to spory problem. Mogę się mylić, ale małpą będzie boss i małpa będzie tutaj jeszcze, w tym miejscu. Także no, można powiedzieć, że już połowa problemu za nami, nie? I to jest taka runda, w której Barneya w sumie będziemy używać bardzo rzadko. Okej. Jest przejście. Co prawda tam miałem parę rzeczy do pozbierania, ale już walić to już nieistotne. Tutaj też nam się pojawią nowe bronie dodatkowe. Tak, to będzie kula do kręgli i będzie śniadanie. Czy tam lunch, o, lepiej to brzmi. Tak, to jest lunch. Nie! O, udało się. O, no i są nasze żony. Pospiesz się, Fred. Przynieś Pebbles i Bambama bezpiecznie do domu. Tu. Weź ten mamucich rozmiarów lunch, w razie gdybyś zgłodniał. No i to jest właśnie jedna z broni, tylko że to nie jest broń odnawialna, raz możemy ją wykorzystać. I to polega mniej więcej na tym, że właśnie sobie możemy wszamać coś w momencie, kiedy mamy bardzo mało energii. Tylko że tutaj to się nie A, no dobra, w sumie teraz mogę to zjeść, czemu by nie? Nie planuję w sumie tracić żyć w najbliższym czasie. I teraz tak, tu mamy broń. Ale z tego co się orientuję, żeby ją zdobyć właśnie musimy być Fredem. O, i tu mamy już bossa. Boss jest dosyć upierdliwy.
Też możemy mu odbijać te jego pociski, ale w przeciwieństwie do tego jaskiniowca z drugiego poziomu, one mu absolutnie nic nie robią. Ja uważam, że najlepiej go właśnie przytrzymać tutaj, bo on jak się rozszaleje po całej planszy, to będzie po prostu trudniejszy, tak? No a tak mamy sytuację pod kontrolą, szybko go rozwaliliśmy. Teraz jest runda nietypowa, bo zmienia nam się konwencja na Chipa i Dale'a, kurde. Jesteśmy mali i... No nie! Chwila, jak ja tutaj miałem... A, no tak. To się da jakoś ominąć, tylko jak? A, w sumie może nawet tak. Przez te filiżanki nie możemy przejść. Nie, nie wiem, to jest jakiś dom olbrzyma czy coś w tym rodzaju. Nie zostało to w żaden sposób wyjaśnione, ale... Czemu ja chcę wyjaśnić w desowej grze? Jakikolwiek... A. Okej, tutaj Fred będzie potrzebny. Jak zwykle zresztą. No niestety, Barney, jesteś długoplanową postacią. Niezbędną co prawda, ale jednak długoplanową. O, woda. Uwielbiam wodę. W tej grze. Nasi bohaterowie, no tak powiedzmy, nie pływają może tak jak Mario, ale... Okej, mieliśmy co prawda kulę do kręgli, ale na bossa, który teraz będzie, zdecydowanie lepsze są te tomahawki. Okej, żaby mają to do siebie, że nie da się ich rozwalić w żaden sposób. Jedyne co możemy, to po prostu je uderzyć, ogłuszyć. Właśnie, ale są trzy na całą grę, więc... Znaczy one ewentualnie mogą tam spaść. Też jest to możliwe. Dalej gwiazdki są mi potrzebne. A ty karakanie. I tutaj chyba po wyjściu już ten... Już będzie boss. A nie, jeszcze. No, a dobra, pamiętam. Jeszcze musimy sobie przez ten... Zlew. Zmywak na UK. <laughs> Ten. Brexit spowodował takie cięcia, że nawet ryby musiały się tu zagnieździć w tym zlewie. Bida z nędzą. Okej. Mamy pająka. Teraz będzie pająk. Początkowo myślałem, że on jest w kasku. A, no tak, tych pajęczyn nie da się odbijać. To, co mnie niemiłosiernie wkurza w tym bossie, to to, że on ma tendencję do znikania. Znaczy w sensie gra nie ogarnia tej jego grafiki i czasami on... I załóżmy grafiki jego pajęczyny. I czasami po prostu on w nas uderza pajęczyną, a ja tego nie widzę. To jest wkurzające.
Okej, teraz przywalimy mu z tego. Raczej nie będziesz trudnym przeciwnikiem, to ci mogę od razu powiedzieć. No dalej, chodź tutaj. A, no tak. Trzeba trochę poczekać. Czyżby najdłuższa walka z bossem? A, możliwe. Ale już się skończyła. No dobre. Teraz mamy koszykówkę. I tutaj, znaczy, tak, to jest koszykówka i tutaj oczywiście te same zasady, musimy wygrać, nie ma możliwości zremisowania, bo to, no, ich ten i mówiłem, że będzie tutaj taki specjalny chwyt, który czyni tę grę bardzo prostą. To znaczy tak, przy Fredzie może tego nie widać, ale przy Barneyu jest taka sytuacja, że ten koleś łysy cały czas idzie na wprost. A nie, dobra, tutaj też jest taka sytuacja, że on cały czas idzie na wprost nas, więc z łatwością możemy go uderzyć. O, właśnie w taki sposób. Chyba tylko przy pierwszej próbie on gdzieś tam nas ominął, bo w hokeju załóżmy tak nie było. Sami zresztą widzieliście w pierwszym odcinku. Tutaj już tak jest. Tak, ja sobie tak mogę w nieskończoność z nim pograć. Później będę po prostu przedłużać grę, tak żeby już... Znaczy, przedłużać, no. Będę go po prostu odciągać od piłki, bo też mi się nie chce za bardzo tyle tutaj natrzaskać tych goli. Koszy. Dobra, teraz już nie będę... Masz piłeczkę. Mogłeś mi wbić do twojego kosza. Okej, tutaj jakby już zaczął trochę myśleć. I tak trochę go na boki pociągnęło, ale teraz już widzicie, wszystko wraca do normy. I myk. No, panie! Panie łysy z Brazzers, proszę przestać. A, no dobra, jeden kosz mogę ci dać, no. Daj moją litość, ale to ci nie pomoże. Nawet gdybyś teraz zaczął super grać, o właśnie tak jak teraz, nie uda ci się mnie pokonać. Ja się nawet nie staram, widzisz? Albo mi się wydaje, albo on zmądrzał. Ale to mu niewiele teraz pomoże. To mu niewiele pomoże. No, właśnie. O tym mówię. Nie mogę w to uwierzyć, to uwierz, bo drugi raz już przesrałeś i to w inną zupełnie grę.
Okej, czyli dwa razy możemy mieć kontynuację. No spoko. O, i ta runda. Nie lubię jej. Są bardzo frustrujące momenty. I porąbani przeciwnicy. Głównie mówię tutaj o duchach, które też nie są przeciwnikami, których my możemy w jakiś sposób załatwić. Możemy tylko ich ogłuszyć. No nie! Kurde. No niestety. Spadłem. Bywa. Dlatego właśnie nie lubię tej rundy. Ale straciłem wszystkie swoje supermoce. Ale no niby odzyskałem to życie, ale niesmak pozostał. Jak widzicie, cała runda opiera się na tym, że otwieramy przejścia i te przejścia się otwierają w pewnym odstępie czasowym. Dlatego musimy się spieszyć. No tutaj jest to banalne, no bo... No hej. Dobra, tu już trzeba trochę pomyśleć. Znaczy, zapewne wiecie, że tylko Fred może... Że tylko Fred może pociągnąć za tę wajchę. Okej. A. I ta wajcha jakby nie była... Może obowiązkowa do pociągnięcia, bo jak... Ale tam było życie, warto więc tam pójść. No tak. Skąd ja wiedziałem, że tam będzie duch? Czym ty jesteś? A nieważne. Zginąłeś. Okej, o, niech nie toperze, no tak. A, dobra. Tutaj akurat mamy o tyle komfortową sytuację, że nietoperze nigdy nie latają do góry, zawsze w dół. Znaczy... Nie wiem, czy akurat w przypadku tego nietoperza, co teraz poleciał, było to fajne, ale... Akurat tamten poprzedni, no to spoko. Dobra, czyli już sobie tu... A. Już sobie zregenerowaliśmy naszą moc. Nie wiem, co to było, to co wyskoczyło z tej wazy. Ale było to o tyle wkurzające, że po tym jak byśmy w to... Po tym jakbyśmy w to trafili, to by się rozwaliło na parę kawałów i zapewne któryś z nich by nas uderzył. Uwielbiam.
Uwielbiam ten moment. Zwłaszcza tego ducha jest bardzo śmieszny. O, udało się. Ciekawe, w które drzwi wejść. O. Tak, to chyba były właściwe drzwi. Myślę, że głównie dla O, kurde, jak ja miałem to ominąć? Myślę, że to były właściwe drzwi. Ah! Głównie dlatego, że były jedynymi drzwiami. Dobra. Wchodzimy. I tu już chyba będzie przejście do bossa! Co ja wyprawiam? Bez specjalnej broni będzie trochę ciężko to wygrać, ale no cóż. No! Pff. Jasne. Ale spokojnie, jeżeli mam problemy z tym levelem, to level w wulkanie po prostu wprawi mnie w stan psychozy. Okej. Okay. Wkurza mnie to, że nie mam żadnej że nie mam żadnego dodatkowego... No żadnej dodatkowej broni, bo teraz by się naprawdę przydała. Dlatego, że ta wiedźma bardzo lubi się teleportować. Bardzo lubi się teleportować w różnych randomowych miejscach. Teraz to, co jest najgorsze, to to, że jej czary nie zabijają nas, ale jedynie zmieniają nas w gówniaka, co sprawia, że no po prostu nie możemy uderzać naszą maczugą. Ale jak widzicie, też możemy ją uderzyć, nawet jeżeli stoi u góry. Ojoj. No dalej. Ojej, wiedźma poszła. No niestety, dwa życia straciliśmy. Już nie jest perfect run. No hit run. No ale trudno, tak bywa. A, widzę, że macie trochę tych rzadkich tych no, kamieni, spójrzmy. 1, 2 i 3. To daje 5. Zrobiliśmy. Aha, no, czyli ogólnie dostajemy się na rajd na pterku. Chociaż w sumie ta sytuacja, która teraz jest, nie mogła się za bardzo inaczej skończyć, no bo nie dało się do niego dojść na samym początku. Oj, kurde, czemu to... A. Mogłem tego nie pomijać. No i teraz mamy taki powiedzmy space shooter, znaczy space shooter. Prehistoric shooter. Gdzie jedynymi naszymi przeciwnikami są tak naprawdę głazy i jak widzicie, są małe, są duże. Te duże nam zostawiają gwiazdki. Ja się wolę trzymać gdzieś tak na uboczu, bo to jest najbezpieczniejsza droga. Zwłaszcza, że te kamienie nigdy nas nie zaskoczą z tyłu.
No i tak sobie latamy. No. I na dzisiaj to będzie koniec. Tak, bo tak jak wspominałem, wulkan będę liczyć jako taką osobną wyspę. Więc tak jak wspomniałem, dzisiaj sobie zakończymy. No i do następnego.